Wyciągnęliśmy już sprawny akumulator z samochodu, zamontowaliśmy akumulator wcześniej obciążony. No, akumulator pod czteroamperowym obciążeniem pokazuje pięć woltów, więc jest całkowicie rozładowany. Zobaczmy jeszcze na mierniku. O, teraz samochód daje jakieś obciążenie. No, sześć woltów ma. cztery, sześć woltów ten zakres. Dobra. Odpakujmy starter. I tak, podłączamy klemy. Jak podłączamy klemy, no tutaj nam migają diody.
Zobaczymy, czy w ogóle na takim rozładowanym da radę.
Podłączymy. Dokładnie, dokładnie, bo no, na całkowicie rozładowanym akumulatorze nie wiem, czy ten starter działa, ale zobaczmy. Ok, jak zapaliła się dioda yy, zielona, to znaczy, że można zacząć odpalać samochód. No, odpal.
Dobra, mi już się zaświecił zapłon.
No to dawaj, odpalaj.
Dobra, spróbuj jeszcze raz.
Czekaj, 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 czekaj.
Mów, jak się zaświeci.
Dobra, no to odpalaj. No. I akumulator odpalił za drugim razem, ale odpalił.
Dobra, trzeba było szybciej.
<laughs> Czekaj, jeszcze nie podłączaj.
Nie, załóż jeden na minusa sobie, załóż ten. I później tylko wepniesz, żeby od razu.
Dobra, zobaczmy. Po pierwszym odpaleniu. No, siedem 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 wolta, czyli jeszcze nie, nie został podładowany za dobrze. Dobra. I podłączmy sobie teraz miernik cęgowy. I ampery. Poczekamy. O, odpalaj. O, jakieś trzysta pięćdziesiąt amper tam poszło.
Ile poszło?
trzysta pięćdziesiąt, coś takiego. No. <laughs> Dobra, no tak jak widać, nawet całkiem wypompowany akumulator, z całkiem rozładowanym akumulatorem jesteśmy w stanie odpalić samochód.
Dobra, z ciekawości zobaczymy, czy odpali na samym starterze.
No, dawaj.
Podłączyłeś?
No, dawaj.
A nie idzie nic.
Nie idzie nic?
Nie, a podłącz jeszcze raz.
No, czekaj.
Nie, muszą migać, muszą migać.
No, czekaj. Setujemy moduł.
M- powiedz, jak zielona będzie.
Dobra. No, dawaj. Odpalił nawet bez akumulatora. <laughs>
<laughs>
O, mocne. <laughs>
Ej, to było ciekawe, naprawdę.
Ale to ciekawe, bo co on po... czym on sprawdza, że jest podłączony do klem? Obciążeniem? Jakieś małe napięcie było w, w ten, w elektronice?
No, no pewnie, pewnie coś ciągnie. Myślę, że obciążeniem.
No dobra, nawet bez akumulatora się udaje.
Ciekawe.
<laughs>